Czy węgiel może uratować Europę? Europa jest w kryzysie, w stagnacji. Kryzys już był, te zawirowania niespowodowane przez Unię, nieodpowiedzialne instytucje finansowe, proszę o tym pamiętać, i nieodpowiedzialne rządy, niektóre, zwłaszcza te z południa, zadłużone na następne pięćdziesiąt lat. Jak jesteśmy w kryzysie, to musimy być konkurencyjni. Dzięki czemu możemy być konkurencyjni? No mamy mało, bardzo mało mechanizmów, narzędzi. To są takie mechanizmy w Unii. Mieć dobry, wspólny rynek, bo na nim się świetnie konkuruje. Małe, średnie firmy, rolnictwo polskie, niby daleko od węgla, ale przecież to jest nasz kraj, dbamy o wszystko. Jest konkurencyjne na, na rynku europejskim. Żeby nasza gospodarka w każdej dziedzinie, także górnictwa, nasze górnictwo jest bezpieczne, jedne z najbardziej bezpiecznych na świecie, to jest malowane. Produkcja produkcją, najważniejsze bezpieczeństwo, więc odpukałem to. No i oczywiście coś, co jest kluczem do sukcesu, to jest bezpieczne dostawy energii, energii możliwie taniej i możliwie ekologicznej, bo nie chcemy przedwcześnie umierać. Nie chcemy mieć pyłów, nie chcemy mieć siarki i nawet dwutlenku węgla w powietrzu w nadmiernej ilości. A więc proekologicznie. Tego chcemy. Dlatego budujemy wspólny rynek energetyczny Unii Europejskiej. Jestem sprawozdawcą tego wspólnego rynku. To jest jeden ze sposobów na odpowiedź na kryzys. Bo chcemy konkurować na tym rynku. Chcemy przede wszystkim wykorzystywać nasze rodzime paliwa. W tym raporcie, który przegłosowano większością dziewięćdziesięciu pięciu procent, to ważne, na temat wspólnego rynku energii, jest zaznaczone, nasze własne paliwa mamy prawo wykorzystywać. Węgiel mamy prawo, gaz łupkowy mamy prawo poszukiwać. Zostało przegłosowane dziewięćdziesięcioma pięcioma procentami głosów. No bo skoro chcemy mieć możliwie tanią energię, to musimy wykorzystywać własne zasoby energetyczne, bo to daje nam także większe bezpieczeństwo energetyczne. Otwieramy się na Stany Zjednoczone, negocjujemy umowę handlową. Jak mamy z nimi konkurować, skoro dla nich ceny gazu są dzisiaj trzykrotnie mniejsze w przemyśle amerykańskim niż w przemyśle europejskim, zwłaszcza polskim. My mamy ceny gazu indeksowane po cenach ropy. Kontrakty z Gazpromem. Ropa stoi bardzo wysoko, a na rynkach światowych płynny gaz na przykład, skroplony gaz, jest już bardzo tani. W Stanach Zjednoczonych obniżyli dwu-, trzykrotnie ceny gazu w ostatnim czasie. To jest niemożliwa konkurencja, skoro w przemyśle chemicznym, nawozów sztucznych na przykład osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent ceny produktu, kosztu produktu to jest cena gazu. Nie ma szans na konkurencję. Nie tylko tam, w przemyśle stalowym, w przemyśle, e, cementowym. I podobnie w energetyce. Energia elektryczna na naszym kontynencie jest niemal dwukrotnie droższa niż w Stanach Zjednoczonych. A ceny energii wchodzą w koszty produkcji wszystkiego, co produkujemy, wszystkiego bez wyjątku, a także wchodzą w usługi. To jest sytuacja wyjścia. Warto o niej myśleć. Jako energetyce, jako o kluczu. Co robić, żeby Europę, nie tylko świat, bo świat się chce ratować na węglu, to wiemy, ale Europa już nie chce. Mówi nam mniej węgla, dekarbonizacja, low carbon economy, niskowęglowa gospodarka. Uważam, że to jest mylenie celów ze środkami. Naszym celem jest nie obniżanie zużycia węgla, tylko obniżanie emisji. Już popełniliśmy ten błąd. Ludzie wymyślili paliwa, biopaliwa pierwszej generacji. Wszyscy pamiętamy, dziesięć lat temu, piętnaście lat temu. Ile będziemy dolewać do baku? trzy procent, pięć procent, dziesięć procent, piętnaście procent. Wszyscy najczęściej biodiesel, także bioetanol w ogromnej ilości. W Brazylii wycinano lasy tropikowe po to, żeby sadzić trzcinę cukrową i produkować etanol. A lasy tropikowe pochłaniają ogromne ilości C O dwa. Myśmy je wycinali, niszcząc cel, do którego szliśmy, bo naszym celem było obniżenie emisji C O dwa. Równocześnie okazało się, że do produkcji tych biopaliw trzeba zużyć bardzo dużo, e, paliw kopalnych, bo tego się nie da wydestylować za darmo. Tam jest potrzeba bardzo wiele ciepła. Jak zbilansowano całość, to się okazało, że być może nawet wykorzystanie biopaliw Powoduje większe emisje C O dwa niż używanie wprost paliw kopalnych przy większej sprawności. Że to jest ślepa uliczka. Rozkręciliśmy interes i zaczęliśmy myśleć o tym, że narzędzie, którym były biopaliwa, do zmniejszenia emisji, jest celem samym w sobie. Teraz się z tego wycofujemy. Państwo mogą obserwować w Unii Europejskiej, na całym świecie. Naszym celem powinno być ograniczenie emisji, a nie ograniczenie węgla. My, Europejczycy, zwłaszcza Polacy, mamy za zadanie wypracowanie takich technologii wykorzystania węgla, aby nie były one groźne. W ramach tej drogi w najbliższy wtorek mamy aż trzy panele prowadzimy. Bardzo poważne, europejskie panele w Brukseli. Jeden dotyczy C C S-u, czyli pod, pod, wyłapywania i podziemnego składowania dwutlenku węgla pod ziemią. To jest jeszcze niesprawdzona technologia, ale trzeba ją właśnie sprawdzić, bo to jest technologia, która daje nowe szanse na innowacyjność. Ktoś mi mówił, że nie można tego stosować, dlatego że to jest niesprawdzone. Ktoś nie rozumiał, na czym polega innowacyjność. Jak coś jest sprawdzone i zastosujemy to, to nie jesteśmy innowacyjni. Zastosowaliśmy coś, co jest sprawdzone i tam żadnej innowacji nie ma. Innowacyjność polega na tym, że ryzykujemy z, instal- z instalacją, która nie jest do końca sprawdzona. Jak nam wyjdzie, jak potrafimy to opanować, to jesteśmy bohaterami. Możemy sprzedawać technologię, także Chińczykom, Hindusom. Możemy pokazać, że węgiel może być wykorzystywany bezemisyjnie. Na małą skalę zostało to już sprawdzone. I na to Unia Europejska ma pieniądze. pięć miliardów euro na najbliższe lata w ogóle na energetykę, a około miliarda na energetykę węglową. To znaczy na energetykę, która ma na, na badania, które mają wyprodukować technologie, które wyeliminują groźne emisje przy używaniu węgla. W paragrafie, i to jest moje, moje ostatnie stwierdzenie, w artykule sto dziewięćdziesiąt cztery naszego traktatu lizbońskiego, który nas dzisiaj obowiązuje w Unii Europejskiej, mamy napisane, że każdy kraj może wykorzystywać ten rodzaj energii, który ma do dyspozycji. To jest jego decyzja. I z tego punktu widzenia możemy być spokojni. To jest węgiel. Ale jest drugi artykuł, sto dziewięćdziesiąt jeden. On mówi, że musimy zadbać o zrównoważony, bezpieczny ekologicznie rozwój naszego kontynentu. Te dwa traktaty się trochę kłócą. Ale jeśli będziemy działali w zakresie węgla i wykorzystania węgla Mało emisyjnie, nie mówię już bezemisyjnie, ale nawet mało emisyjnie, to połączymy te dwa traktaty, to one nie będą się objawiały jako jakiś dysonans. Na to jest szansa, na to są pieniądze unijne i to zależy od naszej energetyki. A węgiel, który Państwo reprezentujecie, ma zadanie nie mniejsze do wykonania. Ale rozumiem, że jesteście od tego specjalistami i nie chciałbym wchodzić na wasze pole. Mam doświadczenia wynikające z tego, że wziąłem odpowiedzialność piętnaście lat temu za reformę górnictwa węgla kamiennego. To górnictwo przynosiło nam niekiedy zyski wyższe niż nasza petrochemia, co się nigdzie w świecie nie zdarza. To górnictwo zostało przebudowane. Jesteśmy w sytuacji, gdzie wymaga dzisiaj nasze górnictwo podobnej przebudowy. Jestem przekonany, że kilka kopalń działających wydajnie, bardzo wydajnie, pokazuje, że jeśli skupimy się na najlepszych pokładach, jeśli będziemy stosowali reguły związane ze zmniejszeniem liczby pracowników, tak żeby wykorzystywać naszą siłę roboczą, ludzi przygotowanych do pracy w górnictwie w sposób optymalny, to jesteśmy w stanie zmienić sytuację, podobnie jak piętnaście lat temu. To jest bardzo trudne zadanie, również ryzykowne politycznie, ale bez takiego ryzykownego działania, politycznie trudnego, nie będziemy w stanie uratować, pozytywnie działać w polskim górnictwie.